Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Rycharska, jestem coachem, nauczycielem akademickim, trenerem, ale również strategiem i moja przygoda właśnie zaczęła się od marketingu, a ewaluowała do coacha, dlatego że pracując ze strategiami, tworząc komunikację treści dla niektórych osób, marek osobistych, zrozumiałam, że nawet najpiękniejsza strategia nie spowoduje, że te osoby zaczną działać w social mediach, ponieważ mają jakieś blokujące przekonania, więc zrozumiałam, że trzeba też pracować z ludźmi po to, żeby pomóc im uwierzyć w siebie i dostrzec swój potencjał. Jeśli jesteś coachem, terapeutą, trenerem, pedagogiem, czy jesteś w ogóle w branży rozwoju, to ten dział jest przeznaczony Tobie. Jako agencja social media i ja jako właściciel zajmujemy się i jesteśmy sprofilowani głównie na tę branżę, dlatego że po prostu na niej się znamy. Ja jestem coachem, z zamiłowania uwielbiam psychologię, zresztą uczę psychologów na uczelni, między innymi komunikacji, asertywności, coachingu, więc ta branża jest mi bardzo dobrze znana. Dodatkowo w mojej ekipie jest psycholog, który został z zamiłowania i z pasji marketerem, ale ma ukończone studia psychologiczne. Co to dla Ciebie oznacza? Że jeżeli podejmiesz współpracę, to będziesz pracował z osobami, które się znają na tym, które dokładnie znają branżę, które też znają treści, jakie powinny być w tej branży. Jeżeli my zajmujemy się Twoimi social mediami, to masz pewność, że to będzie po prostu merytoryczne. Nie będzie to jakiś czat GPT, czyli coś na kolanie skreślone, tylko to będzie merytoryczne, z podanymi źródłami, to będzie jakościowe. Dodatkowo też dobre pod względem marketingowym, bo każda treść, jeżeli nie sprzedaje, to zostaje tylko treścią. To też ma przynosić Ci klientów i budować Twoją markę osobistą. Czym możemy Ci pomóc? Możemy dla Ciebie zbudować stronę internetową, która będzie dedykowana tej branży, która będzie rozpatrywać nisze i będzie spójna z Tobą, bo pracujemy na Twoich zasobach, Twoich oczekiwaniach, to ma być Twoje. Dodatkowo również możemy się oczywiście zająć Twoimi social mediami i to nie tylko Facebook, Instagram, ale również LinkedIn, TikTok, YouTube.
Wszystkie formaty, które są teraz na czasie, a więc rolki, TikToki, shorty na YouTubie. Dodatkowo profesjonalna reklama, bo wiadomo, że jeśli marketing nie ma reklamy, to to jest tak samo jak puszczanie w ciemności oczka do kobiety. Więc w dzisiejszych czasach konieczna jest reklama z tego względu, że większość platform po prostu ogranicza treści. Algorytm ogranicza treści, bo jest tego bardzo dużo, to po pierwsze, a po drugie też chce zarabiać. I włączenie reklamy jest tutaj niezbędne, żeby poszerzyć zasięg i zdobyć szerszą publiczność, nie tylko jakość, ale też trzeba się jakoś przebić do tej publiczności. I w tym pomaga skuteczna reklama. Stworzymy dla Ciebie strategię marketingową, sprawdzimy Twoją konkurencję, zbudujemy piękny wizerunek, spójny z tym, jak Ty widzisz swoją firmę, ale też pomagamy, żeby zobaczyć Tobie, co jest dobre, żeby pomóc Ci znaleźć to właściwe. Również przygotujemy komunikację treści, czyli przeprowadzimy dla Ciebie profesjonalne działania marketingowe. Możesz również liczyć na merytoryczne, wysokojakościowe pod względem i treści, i SEO, żeby to było przyjazne dla wyszukiwarek Google, treści na bloga. Zapraszamy do współpracy. Jedno możemy zapewnić. Lubimy swoją pracę, angażujemy się, jesteśmy dla ludzi, jest to nasza pasja. Masz z nami kontakt, masz dostęp między innymi przez WhatsApp, bo z każdym klientem zakładamy, jeżeli chce mieć z nami stały kontakt, może dosyłać swoje pomysły, swoje treści. Jeśli potrzebujesz wsparcia coachingowego, ja jestem. Jeśli nawet chcesz się przygotować i występować publicznie, to jako osoba, która 3 lata uczyła się przemawiania publicznego i ma w tym wiedzę, to również jestem do Twojej dyspozycji. Pamiętaj również, że sama zbudowałam markę osobistą i sprzedałam ponad na dzień dzisiejszy 6000 swoich ćwiczeń i e-booków oraz kursów, więc wiem, jak to się robi. Wiem, jak zaistnieć w internecie, ale my tworzymy marki z duszą. To nie ma być byle jakie, to ma być właśnie z duszą. Jeżeli to rezonuje z Tobą, to zapraszam do rozmowy, do sporządzenia oferty i do współpracy z nami.